Od małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się dobro cały świat. Kocham muzykę, music band, wszystko, zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być sam na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest w niej pełno nut, zamknięty na wiolinowy klucz. Od małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się na dobro cały świat. Kocham muzykę, music band, wszystko, zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być sam na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest w nim pełno nut, zamknięty na wiolinowy klucz. Od małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się na dobro cały świat. Kocham muzykę, music band, wszystko, zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być sam na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest w nim pełno nut, zamknięty na wiolinowy klucz. Od małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się na dobro cały świat. Kocham muzykę, music band, wszystko, zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być sam na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest w nim pełno nut, zamknięty na wiolinowy klucz. Mówię prawdę, kocham muzykę, tylko dźwięk sprawia, że uśmiecham się. Mówię prawdę i nawet gdy szczera jestem tylko ja, wierzę, że wszystko nie przepadło, choć nie mam szans. Mówię prawdę, kocham muzykę, tylko dźwięk sprawia, że uśmiecham się. Mówię prawdę i nawet gdybym szczera była, jestem tylko ja. Wierzę, że wszystko nie przepadło, choć nie mam szans. Mojej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się na dobro cały świat. Kocham muzykę, music band, wszystko, zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być sam na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest w nim pełno nut, zamknięty na wiolinowy klucz. Małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się na dobro cały świat. Kocham muzykę, music band, wszystko, zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być sam na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest w nim pełno nut, zamknięty na wiolinowy klucz. Małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się na dobro cały świat. Kocham muzykę, music band, wszystko, zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być sam na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest w niej pełno nut, zamknięty na wiolinowy klucz.
Od małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdyby do dobra dla innych, to zmieni się dobro cały świat. Kocham muzykę, Music Band, wszystko razem z, zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być zdana na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest nią zamknięta na wier i nowy klucz. Stoi w kącie przy ścianie, łzami w oczach. Życie przemija, teraz nie czuję się samotna, bo moją największą miłością jest muzyka, muzyka, muzyka. Mówiłam przecież, że chcę wiązać moją przyszłość z muzyką, ale jestem zdania, że skończyłam na marzeniach. Mówiłam szczerze, że muzykę kocham, to nigdy nie przeminie. Wszystko było prawdą, dzisiaj jestem Lavender Musical, jest Leną. Oh, tworzyłam muzykę, to mój cały świat. Na zawsze w tym postanowieniu zostanę. Ludzie powtarzają, nic nie osiągniesz, jakim prawem to oceniasz. Oh, czuję, że to moje serce należy do dźwięku, to prawda nie. Ma miejsce dla dziewczyn, nie interesuje mnie inna miłość. Nie wiem dlaczego, ale siebie o wszystko obwiniam. Chcę walczyć o to, co kocham. Nawet nie mam szans, słabe staranie zabiera mi całą chęć do marzeń, choć muzyka daje mi uczucie miłości, którego potrzebuję. Stoję w kącie przy ścianie, chcę z tym skończyć, raz zamykam zapłakane oczy, śpiewam na cały głos. Moja pasja nabiera sensu. Do małej dziewczynki krzywdy i wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdyby do dobra dla innych, to zmieni się dobro cały świat. Kocham muzykę, Music Band, wszystko zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być zdana, nie? Zdana na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę. Całym sercem jest nią połączony na wielki nowy klucz. Od małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdyby do dobra dla innych, to zmieni się dobro cały świat. Kocham muzykę, Music Band, wszystko zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być zdana na siebie. Wygram już, ponieważ kocham muzykę. Całym sercem jest nią zamknięta na wier i nowy klucz. Od małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdyby do dobra dla innych, to zmieni się dobro cały świat. Kocham muzykę, Music Band, wszystko zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki. Mogę być zdana na siebie. Wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, z niej zamknięta na wier i nowy klucz. Małej dziewczynki krzywdy wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdyby do dobra dla innych, to zmieni się dobro cały świat. Kocham muzykę, Music Band, wszystko zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki, mogę być zdana na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, z niej pełnot zamknięta na wiary i nowy klucz. Uwierzyłam w to, że jestem nikim, ludzie powtarzali setki razy, czy nigdy w życiu dzięki muzyce samotna nie zostanę. Słyszę muzykę, jestem pewna, że nigdy nie złamie mi serca, nigdy nie będę smutna, ponieważ nawet wszyscy uśmiechnięta dzięki niej. Jestem pewna, w moim sercu jest Miejsce tylko nauczyć się do muzyki, muzyki, muzyki. Wiem, że jest ciężko, gdy słyszę, to by sobie mogę tym tekstem wytrzeć. W końcu nadejdzie dzień, gdy stanę na scenie, w końcu nadejdzie dzień, gdy stanę na scenie, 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 scenie. Muszę to poczekać, to nie czas, gdy wszystko przepadło. Wszystko przepadło, muszę wytrzymać, choć serce mi pęka. Boleśnie przeżyłam naszą rozłąkę, wiem, tylko nie płacz. Ona wyciąga pomocną rękę dźwiękiem z kraja serca. Usłysz mój głos tak głośno, chociaż się boi w moim sercu. Jest jeden przedmiot, co zmienia ludziom w bajkę życie. Nigdy już więcej nie zaznam cierpienia, już nigdy, nigdy więcej nie złamie serca. Wyleczy mnie załamanie, nie muszę tu zostać. Nie muszę tu stać, mogę słowom oddać serce. Muzyka numer jeden. Tylko nie płacz, tylko nie płacz. Od małej dziewczynki krzywdy. Wierzyłam w, wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się na dobre cały świat. Kocham muzykę, Music Band, wszystko. Zawsze razem z nią ciężka praca dla muzyki. Mogę być za na siebie. Wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest nim pełen zamknięty na wierny w klucz. Od małej dziewczynki krzywdy. Wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się dobro cały świat. Kocham muzykę, Music Band, wszystko. Zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki. Mogę być za na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę. Całym sercem jest nim pełen zamknięty na wierny w klucz. Od małej dziewczynki krzywdy. Wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdyby to dobro dla innych, to zmieni się dobro cały świat. Kocham muzykę, Music Band, wszystko zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki. Mogę być za na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem, jest nim pełen nut, zamknięty na wielny w klucz. Od małej dziewczynki krzywdy. Wierzyłam w cud, że dobro wraca, gdy będę dobra dla innych, to zmieni się cały świat. Kocham muzykę, Music Band, wszystko zawsze razem z nią. Ciężka praca dla muzyki. Mogę być za na siebie, wygram już, ponieważ kocham muzykę całym sercem. Jest nim pełen nut, zamknięty na wiarinowy klucz.